Cześć, tutaj Justyna. Zapraszam Was serdecznie na prezentację mojego męskiego albumiku. Albumik ten jest moją najnowszą inspiracją dla tekturkowo. Ma on wymiary 16,5 na 16,5 cm. Jego grzbiecik ma tylko 4 cm i w środku znajdują się 4 prościutkie karty. Baza mojego albumiku została oklejona cała papierem laminowanym z Craft O'Clock. Do ozdobienia albumu wykorzystałam kolekcję Something.else od ScrapAndMe. W środku znajdą się również dwa arkusiki z innej kolekcji. I tutaj pierwsze, co Wam się rzuca w oczy, to jest właśnie ta moja zębatka. Jest to właśnie to koło zębate. Jest to taka HDF-ka o średnicy 15 cm. Właśnie kiedy ją sobie kupiłam już z dwa miesiące temu, to już wtedy wpadł mi do głowy właśnie pewien pomysł na to, aby umieścić ją na okładce. Nie miałam do końca jeszcze planu, co zrobię, ale chciałam właśnie bardzo, aby ona stała się właśnie tutaj centrum mojego albumiku. I jak zaplanowałam, tak zrobiłam. Właśnie na niej stworzyłam moją kompozycję tutaj. Ta kompozycja składa się z elementów różnych. To są wszystkie te elementy, to są odlewy z żywicy. Natomiast napis album jest to tekturka z tekturkową. Ta tekturka jest troszeczkę po tuningu, jest po tuningu, jest przerobiona, ponieważ napis ten jest tak naprawdę album rodzinny. Ja po prostu ten dół odcięłam i mam teraz album, ponieważ zwykły napis album miałam troszeczkę za duży i jednak nie pasował mi tutaj, zaburzał mi troszeczkę proporcje i stwierdziłam, że ten będzie lepszy. Jak widzicie, tutaj troszeczkę ta moja okładka jest właśnie taka mix mediowa. Dla mnie jest to ogromne wyzwanie. W ogóle ogromnym wyzwaniem są dla mnie prace męskie, ponieważ ja bardzo rzadko robię takie prace. Przeważnie ci, którzy mnie obserwują, to wiedzą, że przeważnie tworzę prace takie kwiatowe, romantyczne, prace dziecięce, natomiast właśnie prace męskie to tak nie do końca jestem ja. <laughs> Ale postanowiłam rzucić sobie wyzwanie i stworzyć właśnie coś męskiego. I tak właśnie powstał ten albumik. Tutaj dodatkowo na zębatce jeszcze możecie zobaczyć właśnie pastę pękającą. Nałożyłam tutaj wszędzie w koło pastę pękającą, a następnie potraktowałam ją właśnie pastami woskowymi. Powcierałam tutaj pastę i tutaj na tych wszystkich elementach również. Ogólnie użyłam tutaj 5 różnych kolorów past woskowych, więc naprawdę, naprawdę dla mnie to było mega mediowe wyzwanie. <laughs> A jeszcze właśnie ta pasta pękająca, jeszcze gesso, więc zaszalałam troszeczkę, ale ja jestem z efektu naprawdę zadowolona. Teraz przejdziemy do środka albumu. W środku albumu jest bardzo prosto, są takie proste stronki. Już Wam je pokażę. Tak jak widzicie tutaj mamy tylko tekturkę, to jest klucz jakiś. <laughs> Tu mamy właśnie kieszonkę z matami. Wszystkie maty w albumie mają wymiary 9 na 13. Ja tutaj wszędzie na matach stemplowałam sobie moimi nowymi stempelkami z Little Corner Design i z jednej i z drugiej strony sobie stemplowałam. I tutaj jeszcze zrobiłam dodatkowe maty. To są grafiki z tych dodatkowych arkuszów właśnie z kolekcji. Takie kwadraty, ja je sobie powycinałam, również poprzyklejałam na maty i tutaj śmiało wejdzie zdjęcie 9 na 9 cm. Jeszcze będzie taka rameczka, ponieważ ten czarny papier, ta mata ma 10 na 10, więc jeszcze będzie fajna tutaj rameczka. A te grafiki dodatkowo jeszcze fajnie ozdabiają cały album. Tutaj zostawiłam tylko taką prostą stronę. Wycięłam z tego właśnie arkusza tylniego, z którego jest również wycięta ta mata. Wycięłam sobie tutaj ten motor i go przykleiłam. On jest przyklejony na dystansie. Jest przyklejony na dystansie, tak żebyście widzieli. Tu mam jeszcze takie metalowe, maleńkie koła zębate. I tutaj oczywiście nie jest do końca przyklejony, więc bez problemu mogę sobie wsunąć zdjęcie. O, widzicie? Pięknie tutaj wchodzi zdjęcie.
Na kolejnej mojej stronie znajduje się również taka prosta mata. Tutaj mamy Jeepa, jest to również tekturka z tekturkowo i tutaj mamy tak połówkę takiej tarczy. Ją właśnie sobie tutaj podkleiłam. I tutaj oczywiście Jeep też nie jest do końca podklejony, więc mogę sobie pod niego wsunąć zdjęcie. Tutaj jeszcze mamy takie metalowe właśnie koła zębate. Na tej stronie znajduje się książeczka zawiązywana właśnie na sznureczek. To jest taki sznureczek woskowany, czarny. Tu mamy tylko taki ozdobny element. On jest jeszcze dodatkowo na dystansie 2 mm, żeby tak fajnie wyglądało. I tu mamy miejsce aż na 4 zdjęcia. I oczywiście będą to zdjęcia 9 na 13. Ja zostawiłam takie długie te kokardki. Zawsze można je przyciąć. Na kolejnej stronie mamy taką klapeczkę. Ta klapeczka, ona jest zawiązywana tutaj na taki niby guziczek. Ja to mówię taki guziczek. Po prostu to jest wycięte kółko z wykrojnika 2 razy i w środku wsadzony jest ćwiek. I tutaj mam oczywiście ten sam sznureczek woskowany. Tutaj znajduje się tylko mata. Tu mamy drugą połówkę tej naszej tarczy i metalowe zębatki. Po otwarciu tutaj już zostawiłam puste miejsce. Tu śmiało zmieści nam się zdjęcie 9 na 13, a tutaj natomiast możemy wkleić sobie zdjęcie nawet 10 na 15. Nie przyklejałam tutaj mat, ponieważ można je wkleić poziomo lub pionowo, w zależności jak ktoś będzie chciał. I tutaj sobie na sznureczek zaczepiam. Na kolejnej naszej stronce, jak widzicie, jest tylko taka prosta mata. I tutaj jest jeszcze piła i śrubokręt. To jest taki niezbędnik narzędziowy czy coś takiego. Ja wrzucę Wam linki do sklepu właśnie w opisie filmu. I przechodzimy dalej. I tutaj naszą kolejną stronką są takie maty zamykane na wskazówkę. I te maty właśnie pochodzą z tego arkusza z grafikami. To są 3, tu mam dodatkowe właśnie 3 miejsca na zdjęcia 9 na 9 cm. I tak jak poprzednim razem tutaj nie naklejałam już maty, nie chciałam stawiać ograniczeń, można wkleić zdjęcie poziome bądź pionowe. I tak jak w poprzednim razie może to być zdjęcie 9 na 13 bądź 10 na 15.
Teraz sobie zamknę i tutaj wskazówką zamykam. Z tej strony natomiast mamy taką głęboką kieszeń i w tej głębokiej kieszeni znajdują się właśnie dwie maty na zdjęcia, w które możemy wkleić 4 zdjęcia i również dwie maty mniejsze 9 na 9 z tymi grafikami. Te moje pionki szachowe podkleiłam również na dystansie, aby tak troszeczkę się tutaj coś zadziało, więc fajnie mi tutaj odstają i dają takiego wrażenia właśnie 3D. I już przechodzimy do ostatniej naszej stronki. Na ostatniej stronie mamy tylko właśnie prostą matę. Mamy tutaj kolejne koła zębate metalowe i tutaj też klapeczka jest zawiązywana właśnie na ten guziczek. I tutaj mamy proste dwie stronki, na które możemy wkleić zdjęcie jakiego tylko formatu chcemy. Najwięcej oczywiście 10 na 15. Na wewnętrznej mojej stronie okładkowej mam taką książeczkę. Na tej książeczce znajduje się tutaj młotek i znajduje się klucz. I tu ją otwieramy i przyklejamy zdjęcia z tyłu. Natomiast ona jest podniesiona na taśmie piankowej i tu jest utworzona z tyłu kieszeń, w której znajdują się kolejne dwie maty i ta jedna mała kwadratowa. I to już jest koniec mojego albumu. Tak się prezentował. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wam się spodobała moja inspiracja, czy taki skromny albumik z taką bogatą okładką jest fajnym pomysłem na prezent. Więc jestem bardzo ciekawa Waszych opinii i wypatrujcie moich kolejnych inspiracji. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału, do obserwowania. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Cześć!